Witam wszystkich, Sport Prediction, filmik na poniedziałek, gramy o wielką kasę, zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są S T S Zakłady Bukmacherskie, L V Bet, TotalBet, Forbet, Noblebet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. No i rozliczenie piątku i soboty, bombeczki w piątek na minusie stówka, dwóch bombeczek nie trafiliśmy, kursy powyżej dwa zero, również delikatny minus osiemdziesiąt, trafiony Shelkhum za dwa zero, Tigre za dwa dziesięć, Horsens dwa dziesięć i Rio Ave za dwa zero. Remisiki na plusie dziewięćdziesiąt, Saint-Étienne Troyes trafione trzy czterdzieści, trafiona również Bolonia z Creteil za trzy zero pięć i Vizela z Famalicão za trzy czterdzieści pięć. Kuponik królewski do śmieci, tutaj ten Wolverhampton prowadził dwa zero i przegrał w doliczonym czasie gry. Masakra totalna. Jeśli chodzi o sobotę, za to sobota zarobiła nam niewiarygodnie dużo. Zaczęliśmy od bombeczek, była jedna, trafiliśmy Augsburg dwa z Rhein-Lech na dwójce za pięć trzydzieści i tutaj czysty zysk to dwieście piętnaście. Kursy powyżej dwa zero również na plusie, pięćset pięć do przodu. Z pozycji sześciu nie trafiliśmy tylko jednej, tak więc dość spory zarobek. Remisy również plusowo, tutaj pięćset pięćdziesiąt aż do przodu na czysto. Trafione San Lorenzo z Hurricane'em za trzy dwadzieścia pięć, Serailing z Leven trzy pięćdziesiąt, dość spory kurs, bo aż cztery osiemdziesiąt w Del Valle z Orense, no i Persebaya z Persibem za dwa dziewięćdziesiąt pięć. Druga plansza remisów również na plusie, tym razem sto trzydzieści. Zaczęliśmy czerwono, a tutaj dalej praktycznie sam kolor zielony. Pochronie z Mikulasem za trzy sześćdziesiąt, Cowdenbeath, Stenhousemuir trzy trzydzieści i M T K Budapeszt z Wardą za trzy czterdzieści. Przełożony mecz Juventudu z Atenasem. No i królewski kuponik również do przodu, tutaj był Lech Poznań, Mainz i Twente Enschede. Wyjęliśmy z niego tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć. A jak wyglądało rozliczenie tych dwóch filmów? Bombeczki sto piętnaście na plusie, kursy powyżej dwa zero czterysta dwadzieścia pięć na plusie, remisy siedemset siedemdziesiąt na plusie, a kupony osiemset osiemdziesiąt pięć czystego zysku. Co nam daje, że te dwa filmy zarobiły nam dwa sto dziewięćdziesiąt pięć. Tak więc mam nadzieję, że dobrze zaczęliście weekendzik, a my już się zajmiemy poniedziałkiem. Jedna bombka Ameliano z Olimpią Asuncion na dwójce za pięć sześćdziesiąt. Dość mało jest do gry w poniedziałek, dlatego takie dość egzotyczne ligi. Poniedziałkowe kursy powyżej dwa zero to Forest Green z Colchester na dwójce za dwa zero pięć, Antofagasta z Calerą jeden dwa czterdzieści, Concarneau z Châtellerault jeden dwa dwadzieścia, Pereira Junior dwójeczka dwa dwadzieścia i Tacuary Nacional Asuncion na dwójce dwa dziesięć. Remisy to Everton z Italiano trzy piętnaście, Tenerife, Almeria trzy trzydzieści, Madura United, Bali United trzy czterdzieści, Borussia Dortmund dwa, Braunschweig trzy sześćdziesiąt pięć i Pexi Kecskemeti trzy dwadzieścia. A królewski kuponik na poniedziałek to Forest Green z podpórką, Den Haag z Telstarem na overze półtorej bramki i Borussia Dortmund dwa z Eintrachtem Braunschweig również półtorej bramki over, do wyjęcia dziewięćset trzydzieści pięć z delikatnego kuponiku królewskiego na poniedziałek. A mecz Ligi Typera to Chojniczanka z Ruchem Chorzów. Odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera, który już zostanie zaktualizowany oczywiście po weekendzie we wtorkowym odcinku. I jeszcze przedstawienie grupy V I P, o co prosicie z ostatniego miesiąca. dwa na trzy trafione, dwa na trzy trafione, trzy na trzy trafione, jeden na trzy trafiony. I tutaj jeśli chodzi o rozliczenie tej grupy z ostatnich czterech tygodni, zysk całkowity to dwa osiemset dwadzieścia trzy. Macie ochotę dołączyć do tej grupy? Zapraszam do kontaktu mailowego. Mamy dwie grupy, jeśli chodzi o piłkę nożną, jest V I P Standard i V I P Premium. No i nowa grupa na Formułę jeden, dzisiaj wyścig. Tak więc zapraszam wszystkich przed telewizory, a członkowie tej grupy będą otrzymywać królewskie kupony w dniu kwalifikacji każdego wyścigu do końca sezonu, jak i oczywiście w dniu wyścigu głównego. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Na kanale macie jeszcze film weekendowy z top ligami europejskimi. Tam już kupon weekendu wszedł do przodu, już kilka kuponików powchodziło. Oczywiście tablicowo też dość ładnie i piątkowe i sobotnie mecze wychodzą. Na pewno już będzie plusik, a dzisiaj oczywiście ligi kończą zmagania. W przyszłym tygodniu będzie dość ubogo, bo tylko serie dzienne. No i to z dość egzotycznymi ligami. Nie grają podstawowe ligi. Dlaczego? No bo jest przerwa reprezentacyjna. W środku tygodnia ruszają kwalifikacje z innych stref światowych. Oczywiście do mundialu. Będziemy to obstawiać w serii reprezentacje. Zajmiemy się również barażami do Mistrzostw Świata. Wszystko to oczywiście na naszym kanale. Powinien pojawić się również film na żużel, bo to już niedługo początek sezonu. Tak więc jakieś przygotowanko na pewno zrobimy. Mam wielką prośbę do Was, jako do moich słuchaczy. Filmy zazwyczaj ogląda między sześćset, siedemset, osiemset czasami osób, a łapek w górę jest góra dwadzieścia. Jestem ciekawy, kto w ogóle słucha to, co mówię. Czy większość z Was, jak patrzę po czasie zamieszczania komentarzy na przykład z typami do, na Ligę Typera, Wydaje mi się, że długość filmu nie odpowiada temu, w którym momencie to włączacie i pokazuje to, że po prostu przewijacie do fragmentów, które Was interesują, czyli do kuponów, do kuponu królewskiego, do typowania z Ligi Typera, no i tyle, wyłączacie film. Powiem tak szczerze Wam od siebie, że strasznie dużo pracy wkładam w ten kanał. Dużo siedzę, by zrobić dla Was te filmy. Wiadomo, że czasochłonne jest robienie daily. Oprócz tego robię dla Was wszystkie inne serie filmowe. Teraz nie wyrobiłem się nawet czasowo K S W, a chciałem właśnie dla Was je wrzucić. No ale już czasowo się nie wyrabiam, bo wiadomo, że też mam normalne swoje życie. Profitów z kanału też, jak widzicie przy wyświetleniach, za dużych nie mam. Robię to głównie z pasji, robię to głównie dla Was. Tak więc chciałbym wiedzieć, kto to słucha. Jeśli możecie, weźcie, wrzućcie jakiś koment, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No ale proszę bardzo, dla zasięgu zróbmy w tym filmie rekord łapek w górę. Chciałbym zobaczyć po prostu, kto tego słucha, a kto przewija sobie dalej i zastanowić się albo nad rozwojem kanału, albo nad jakimś innym rozwiązaniem. Tak więc tyle ode mnie w tym filmiku. Zostawcie znaka w komentarzach, jeśli oglądacie te filmy. Może nie od deski do deski, ale że chociaż słuchacie, co w nich mówię. Do usłyszonka w jutrzejszym filmiku.